Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Empire Total War, Wielka Brytania kampania, tak? Więc w poprzednim odcinku tutaj straciliśmy tą prowincję, tą całą wyspę zarazem, przez Konfederację Maracką. Tutaj musieliśmy wojska nasze wysłać na razie, bo tutaj jest ogromna flota Konfederacji Marackiej. I tak, tutaj mamy armia. Jest co, no nie, nieco jest tutaj. Agenci, armia. Tutaj też, kurde. Mam nadzieję, że tutaj nic się nie stanie. Tutaj mam jeszcze jedną armię gdzieś. O, tu! Tu mam moją armię. Taką, no jako taka jest. Oni idą gdzieś tutaj. Okej. Tymi się rozprawić. I jedziemy następną turę, bo i tak tutaj zobaczymy, co ta Konfederacja Maracka zrobi, bo ich łodzie są daleko, więc na pewno nie będzie my tutaj nic zrobić. Czy tutaj jest armia jakaś? Nie. Czy tutaj już tutaj macie... A, nie. Tutaj nie ma żadnej szwedzkiej armii, więc nie mam się co bać. Tutaj nic bez zmian, więc czekajcie. I teraz jedziemy jeszcze tam. I pokażmy, czy tutaj... Czy oni wzięli jakieś wojska tu? Nie. Oni nie mają tam tylko flotę, nie mają tam żadnej armii, więc... No tutaj musimy jedną kolejną turę dać i jedziemy dalej. Okay, no dobra, pokażcie mi gdzie. Aj, dobra, potem. Oni są tutaj, kurde, gdzie jest ta moja armia?
Ready and awaiting.
Nie mamy jak tutaj. Dobra. Oj ty, piraci tutaj. Jakąś flotę, armia. A, bo ja muszę pierw... Kurde. Najwyżej mi to odebiorą, kurde, blaszka.
Come about! Make ready.
Orders received and understood.
Sir.
Dobra.
Set sail. Jump to it and look lively.
Wypłyniecie tutaj i...
Beat to quarters.
Na tą wyspę. Akurat za turę będziecie tam.
Ready sail.
Więc tak, tutaj armia.
Dobra, tych weźmiemy jeszcze, jakby co. I tutaj zaatakujemy tych, żeby nie było. Ile nam zostało w ogóle? Okej, ile nam zostało w ogóle czasu tutaj? Gdzie się tutaj się to sprawdzało? Nie. Czy tu? Anglia 28 do 1900. 40 lat jeszcze nam zostało, więc może nam się uda. Jesteśmy więcej niż połowa, więc powinno nam się udać. Czy oni mają samą flotę? Tak, samą flotę mają, więc nie mam się co bać na razie. No ta konfederacja maracka mnie niepokoi. Pokrzyżowała nam plany niestety tutaj.
Make ready.
Więc mamy ale dużą armię, więc doświadczoną. Więc na pewno wygramy. Tutaj. Czy tutaj coś... Gdzieś się coś... Dobra, tutaj to. No i co, kurde, moi mili, kolejna tura, bo tutaj nic na to nie poradzimy. Armia. No, nic na to nie poradzimy, no to ci mnie męczą. Muszę w końcu ich wybić co do nogi. No, nie, no wdupcyłem się w wojny, to mam teraz. Chciałem wojnę, to mamy. Więc jedziemy kolejną turę. Dobra, kolejny najazd, okej. Okej. No, pierwsze co?
Orders, Captain.
To wy.
Battle stations, prepare to engage. Aye, aye, sir.
<clears throat> Dobra. O ty panie, ilu ich tu jest, ty? Dobra. Jak jest tutaj sporo, więc tak, tymi...
Yes, sir. Online for battle.
Tutaj tarasujemy to, 1000. No trochę niemiło, bo nam... Tutaj tak. No patrz, nie ten klawisz. I idziemy.
Your orders? Halt! Prepare for battle.
Dobra. Idziemy tam. Te trzy oddziały chyba tutaj się poradzą. I tak oto <clears throat> jednym zamachem nie mamy pieniążków. Gdzieś sam się jeszcze dymiło chyba. Tu czy nie? Tu ile tutaj? Co to jest? O, a to są ci, dobra.
Your Majesty.
Kurde.
The master.
Tutaj tego nie naprawimy. Ale tutaj możemy to naprawić. I co, będziemy latać tam i nazad, tak? Tutaj są sami tacy wojownicy, więc oni nie mają szans z nami. Tutaj jeszcze... Kto to nam tam zepsuł, ej? No to nic, tutaj szybki zapis. Zapisz. Wielka Brytania, zapis, zapis, tak. <clears throat> Musimy dać kolejną turę. Dobra, ludzie. Tu walczymy na otwartym z Konfederacją Maracką na otwartym polu. Zobaczymy, kto wygra. Oczywiście oni mają już tutaj pokiereszowane jednostki, więc nie ma co. Są na straconej pozycji, więc jedziemy. Jedziemy, nie ma co. Więc... Tak, okej. Na chwilę przyspieszymy. Ja się nie ruszam stąd. Oni w ogóle idą? Widać kolosa, że oni tutaj... Jako tako. Tego bym dał tutaj, w sumie generała. Okej, niech tam leci. No co oni tak dziwnie idą, ej. Dobra, nasi już tutaj walą ich. No. Kurde, słonie nawet. Dobra. Mają też kony. O, oni myślą, że co, że ja... Tutaj my nie wiemy nic. Czy oni są... O, dobra. Dobra. Dobra, i wy... Zawracajcie. Te debile! Okej, albo wy... Okej. Dobra. O ty pipoty. Dobra. Okej.
Dobra.
Yes, sir. Hold here. Following orders.
Dobra. Oni tutaj też.
Disengage!
Dobra. Na otwartym polu oni nie mieli szans tutaj.
Line infantry! Into the breach, men!
Co oni tu robią? Ej, ci co? Dobra, ej. Dobra, o ty pipo, ty. Wyjdźcie gdzieś. Najlepiej tutaj. Truchcikiem. Możecie iść dalej do przodu. Okej. No, strzelać ich. Dobra. Dobra, ci już. Okej. Wrogi generał zabity, okej. Jeszcze trochę bardziej idźcie. Dobra. Dobra, tutaj już. Dobra, oni tutaj chyba już pozabijani. Okej. Jeszcze bliżej. No i teraz strzelać w nich. Okej. A mój generał niech się gdzieś tutaj stanie. Okej, zwycięstwo, zakończ bitwę. Okej, ich błąd był taki, że wyszli na pole, na otwarte pole. No mamy 180 zabitych tylko, więc teraz tutaj właśnie przejęcie tego będzie pikusiem, tak? Okej. I tutaj mi Konfederacja Maracka. Mamy tutaj tak, werbunek. Dobra. My się wrócimy tak.
Your humble servant.
Jak ja podjadę tutaj, to...
On our way, Captain.
Yes, my lord.
Aye, aye, Captain.
Ready and waiting for orders.
Ship's orders received.
Dobra.
Setting up camp.
I
Destroy them!
tego już nam nie przejmiesz, więc tutaj się już zabezpieczę.
Make ready.
Your Majesty?
Lecisz tutaj.
Prepare our troops for battle.
Tutaj chyba nic nie ma, więc to będzie pikuś przejęcia tutaj.
Prepare for war.
To zostawimy sobie na później. No mało ich zostało tutaj. Więc okej. Tutaj nic nam nie grozi. Tutaj te miasto zabezpieczyliśmy już sobie.
Sir, your orders?
Ale to było przeczuwane, że znaczy napraw tyle, ile jest. To było pewne, że oni tutaj przyjdą w końcu po więcej. To już tak jest, że jak wezmą jedno, to myślą, że dają drugie wziąć. I to jest właśnie najgorszy błąd.
Victory will be ours.
Bo nie można myśleć, że tak, że jeśli się weźmie jedno, to znaczy, że się weźmie drugie, nie? Więc tak, będziemy musieli, z tym się uporamy, zarobimy i będziemy musieli się jakoś uporać z tymi naprawami tam. A przede wszystkim tutaj z tym, bo ile trzeba tutaj? Ile trzeba na naprawy? 2430, ok. Więc nie ma co czekać tutaj. Od razu zapisz. Wielka Brytania, tak, zapisz, zapisz. Ok, ile minut? Dobra, jeszcze możemy, jeszcze jedną turkę zrobić możemy. Dobra, ludzie. Siemka, siemka, walczymy o kolejną tutaj osadę. Oni mają na starcie chyba przegraną tutaj, więc mamy dwa oddziały strzelców, pikinierzy, konnice, więc jedziemy. Walczymy z jakimiś takimi... Nie wiem, co to jest. Makal. Dobra, walczymy.
Sir! Musketeers!
Yes, sir. Right away.
Infantry!
General Staff. Following orders.
Pikemen!
Yes, sir.
Sir!
Right away.
A my się bronimy. Dajcie to.
Infantry!
Tych damy.
Following orders.
Skirmish order! Yes, sir! Right away, sir! Following orders! Yes, sir! Moving out! Following orders!
Come on!
Yes, sir!
Yes, sir.
Aha, okej, teraz tych damy.
Right away. Following orders. Yes, sir.
Tak, a tych damy tu.
General Staff. Following orders.
Dobra. Oj ty, pipo, ty.
Pikemen! Pikemen!
Kurde, nie spodziewałem się, że oni tutaj ten. No dobra. Oni mają praktycznie samych piechurów, to nie ma co. Tutaj. No, będzie co będzie. Oni atakują, to my poczekamy. Tutaj. Dobra. Dobra, ci już dostają. Najgorsze jest to, że oni muszą bardzo blisko podlecieć, żeby... Fajny zasięg mają.
Infantry. Yes, sir. Pikeman.
Dobra. Ale dużo nie zdziałamy, ale... Konnicą możemy dużo zdziałać, więc... Dobra. Dobra.
Infantry reporting. Following orders.
Dobra.
General and staff.
Dobra. I to szybko, wy uciekajcie. Dobra, szybko. Od razu w tych tutaj, szybko. Dobra. Okej.
Infantry.
Dobra, jakoś my się tutaj obroniliśmy. Dużo ich zginęło. Dobra.
Infantry. Open.
Dobra. Dobra. Więc jedziemy tutaj. Szybko poszło, nawet nie musiałem się tutaj zbytnio... Ale tutaj się nadziali na to i patrzcie, ile zginęło, ty. No, naszych też poginęło, ale nie na tyle, tak? Strzelajcie nadal. Dobra. Tych jest mało. Dobra. Dobra. Dobra, oni już walczą tutaj. No patrzcie. Dobra, wy atakujcie tych. Może mnie irytują. O kurde. Dobra. Tam gdzieś polecieli. Okej. Ci też. Szybkim ruchem. Albo najlepiej tak tutaj. O. Tutaj chodźcie, bo od tyłu trzeba ich zajść. No. Wy gdzieś tutaj się ustawcie. Ruchy. Dobra. Dobra, wszyscy to wszyscy tutaj. Okej, zakończ bitwę. Heroiczne zwycięstwo. Okej, udało nam się uratować wiochę. Tutaj, no coraz trudniej jest, tak? Tutaj to wszystko utrzymać. Okej. I dobra. Daj nam tutaj, tak. Armia.
Your humble servant.
Dobra, tutaj lecimy.
Galleons ready.
I tutaj tak. To chyba już zrobimy. O, w następnym odcinku tutaj. Bo to chyba będzie potem za długi odcineczek sobie. Więc ten odcinek będzie taki krótki, krótszy chyba. Więc mam nadzieję, że nie macie mi za złe. Nie, bo tutaj kto jest?
Ile? Dwa. Raz, dwa, trzy. Trzy oddziały kawalerii, słonie. To są bargini piechota, piechota liniowa. Raz, dwa, trzy. Cztery, pięć, sześć oddziałów z piechoty tutaj. Dwa oddziały po 200 aż. Kurde, no. To mamy z kim walczyć, tak? Więc to będzie już w następnym odcinku. Więc mam nadzieję, że film się spodobał. Łapa w górę, tak. Subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szary, nie czerwony, żeby na bieżąco. I komentarzyk, a przednie serducho. Ja dziękuję za uwagę. I do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.